Siema, z tej strony Spelson i no dzisiaj to jest sztuka bycia mężczyzną. Temat na, na szybciutko poruszymy i, i jedyne, co trzeba z nim zrobić, to po prostu wdrożyć w swoje życie poranne pytania, które mają za zadanie polepszyć twoją jakość życia. To znaczy, masz się po nich czuć lepiej. Mają cię nastroić na calutki dzień, żebyś działał jak nigdy dotąd. I przede wszystkim był szczęśliwy, bo chyba o to w tym wszystkim chodzi. By szczęśliwym być i uśmiechniętym. I spokojnie, tych pytań nie wymyśliłem ja, bo filozof ze mnie żaden. Pochodzą z tej książki, ona się już przewijała tutaj na tym kanale kilka razy. I wzniosłem się na wyżyny swojej kreatywności i postanowiłem się właśnie tymi pytaniami z tobą dzisiaj podzielić. Jest ich siedem i zadajesz sobie te pytania każdego dnia o poranku, najlepiej, żeby właśnie się przygotować na cały nadchodzący dzień. Bo hmm, może tak, zanim jeszcze powiem ci te pytania. Po co one komu? Ano po to, że hmm, taki jaki będzie poranek, taki będzie cały dzień, w sensie reszta dnia. I jeżeli nastawisz się odpowiednio, myślę, że będzie to w stanie bardzo przybustować, tak pozytywnie przybustować twoje emocjonalne nastawienie, a, a będzie to miało przełożenie, no co, na twoje wyniki w pracy, na siłowni i tak dalej. W tych pytaniach chodzi o to, żebyś czuł więcej dumy, wdzięczności, podniecenia, żebyś czuł się kochany, kochał. Czyli mają za zadanie wydobyć z ciebie twoje najlepsze emocje. Obudzić je z samego rana do, do działania, do tego, by były w tobie, bo hmm, to, na czym się skupiasz, przychodzi do ciebie najbardziej. Na przykład ja ostatnim czasem się skupiałem na tym, że jestem mało kreatywny i byłem mało kreatywny. No, na przykład. I teraz w tym momencie y, przeczytam ci pytania. Ale zanim to zrobię, jeszcze zanim to zrobię, przedłużam, wiem, podły jestem człowiek. No cóż, musisz wytrzymać. Proszę mi tu nie jeździć. Ja tu poważne filmy nagrywam. Na YouTube dla moich społeczności mojej. Kartka, długopis, notesik, cokolwiek masz, zapisz sobie. Pytania, pytania poranne. Pytanie numer jeden. Co mnie w życiu uszczęśliwia? Co dokładnie wywołuje teraz moje szczęście? W jaki stan mnie to wprowadza?
Co mnie w życiu uszczęśliwia? Pytanie bardzo proste. Musi być coś, co sprawia, że no, czujesz się szczęśliwy. Pytanie drugie. Co wywołuje moje podniecenie? Co dokładnie mnie teraz ekscytuje? W jaki stan mnie to wprowadza? Hmm? Czy jest coś, co jara cię na tyle, że no, aż uśmiech pojawia się na twojej twarzy, kiedy tylko pomyślisz o tym, że zaraz będziesz mógł się tym zająć? Pytanie trzecie. Z czego jestem w życiu dumny? Co dokładnie powoduje moją dumę? W jaki stan mnie to wprowadza? Zauważ, że za każdym razem pojawia się to towarzyszące pytanie. W jaki stan mnie to wprowadza? I to jest bardzo ważne, ponieważ hmm, chodzi o to, żebyś poczuł te emocje, które pojawiają się w tobie, kiedy sobie zdasz sprawę z tych właśnie rzeczy, które powodują ten dobry stan emocjonalny. Pytanie czwarte. Za co jestem w życiu wdzięczny? Co dokładnie budzi moją wdzięczność? W jaki stan mnie to wprowadza? To jest bardzo proste pytanie. Naprawdę nie trzeba tutaj wyszukiwać nie wiadomo czego. Możesz być wdzięczny za to, że mogłeś pospać nawet te pięć sześć godzin w swoim wygodnym łóżku. Cokolwiek. Pytanie piąte. Co w życiu daje mi przyjemność? Co dokładnie sprawia mi teraz radość i przyjemność? W jaki stan mnie to wprowadza? Masz to? Pytanie szóste. W co wierzę i czemu chcę się poświęcić? Czemu dokładnie jestem oddany? W jaki stan mnie to wprowadza? Hmm? Kolejne bardzo banalne pytanie. Nie wiem, może jesteś sneakerheadem i uwielbiasz kolekcjonować kapcie i no jesteś temu oddany i, i sprawia, że jesteś radosny. Masz to? Pytanie siódme. Um, ulubione.
Kogo kocham? Kto kocha mnie? Kto budzi moją miłość? W jaki stan mnie to wprowadza? A jeśli nawet czujesz się tak mega osamotniony, a masz zwierzątko, chomika, pieska, nie wiem, cokolwiek, może chomik i piesek cię kocha. I to sprawia, że jesteś radosny, pocieszony w życiu i czujesz się spełniony. Kota nie powiedziałem. Kota częściej ludzie mają niż chomika. I teraz, jeżeli naprawdę chcesz zmienić swoje życie albo coś w swoim życiu, autor tej książki z tą brzydką okładką, ona nadal jest brzydka. Autor radzi, by, by uczynić z tych pytań swój codzienny poranny rytuał. Hmm. Ja próbowałem, ja, ja robiłem kiedyś przez długi czas i muszę do tego wrócić. I zaraz jak o tym pomyślałem, postanowiłem, że tak, to będzie temat kolejnego epizodu Sztuki Bycia Mężczyzną, który właśnie oglądasz. Hmm. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Ogólnie mm, formuła, formuła tego, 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 że widowiska no wyczerpała się, no. Muszę poszukać czegoś nowego. I teraz prośba do ciebie, jeżeli wytrwałeś do tego momentu, a masz jakiś świetny pomysł, ej, weź się podziel w komentarzach, bardzo pomożesz Spelsonowi. I Spelson będzie wdzięczny tobie. Bardzo. A do tego będziesz mógł być dumny z siebie i będzie to mogło sprawiać radość tobie wielką, bo dołożysz swoją cegiełkę do budowania tego kanału dla was. Nie przedłużam. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się za tydzień w czwartek. Hej!